Witam wszystkich serdecznie na kolejnym grzybobraniu. Dzisiaj zupełnie nowa miejscówka. Zobaczymy, czy coś uda się odnaleźć w lasach Beskidu Niskiego. Znowu najazd grzybiarzy z Rumunii. Także musiałem zmienić lokalizację, bo jest za gęsto w lesie. Także zapraszam na wspólne grzybobranie. Są pierwsze borowiki. Ten już taki, ale tu w oddali jest olbrzymi gigant. Wycinka też nie oszczędziła tego miejsca. Ale zobaczcie, jacie. Potwór. Obejrzałem się i poniżej kolejny borowik, ale mocno zakorzeniony. Jest i podgrzybek brunatny. I takie borowiki, chyba z nadmiaru wilgoci pleśnie załatwiła. I taki borowik jeszcze nieopodal. Jakaś inwazja much krąży w pobliżu. Bardzo często w towarzystwie muchomorów rosną piękne borowiki. Takie grubaski, jak już niejednokrotnie mówiłem, są najpiękniejsze. I kolejne piękne borowiki się trafiły. Zapomniałem wam powiedzieć, że ten olbrzym niestety był robaczywy w przeważającej większości, ale coś tam się udało z niego zabrać. O, jeszcze muszka mi przeszła. Całkiem nowa miejscówka. Człowiek troszkę błądzi jak we mgle, ale trafiają się borowiki, nie ma co narzekać. O, ten już jakiś spleśniały. Zobaczcie, pieprznik trąbkowy już się pojawia. Kiedyś już też pokazywałem, ale na razie jeszcze malutki. Skupimy się na borowikach. Nie wiem, muchy się wściekły, chcą mnie zjeść. Zazwyczaj przed deszczem, przed burzą. Piękne grubaski. Coś pięknego. Jest i kolejny podgrzybek. Aj, kurczę, się urwał. I borowik.
I znowu grubasek. A obok niego takie maleństwo, ale zostawiamy. I kolejny grubasek, przepiękny. Takie okazy to cieszą. Zobaczcie. I kolejne podgrzybki. Ładniutkie. Z tamtej strony las wygląda jak pobojowisko po zrywce. Gałęzie, nie ma gdzie w ogóle nawet nogi postawić. Nie mówię już o zbieraniu grzybów. I taki piękny borowik, znowu ukryty pod gałęziami. Nóżka już troszkę wyświdrowana przez jakieś zwierzaki, ale piękny, powinien być zdrowiutki. Jako ciekawostkę pokażę takie olbrzymy. Zobaczcie. Już się rozpada, ale potężny. I obok drugi. Niech rozsiewają zarodniki. I kolejna rodzinka borowików. Piękny, troszkę obgryziony, ale na pewno zdrowy. Teraz grzybki po tych zimnych nocach są zdrowe. I tu jeszcze takie sam raz, jak to się mówi, do marynowania w całości. Coś trzeba nazbierać, jak się nic nie trafia innego. A jeszcze w tym roku nie marynowałem. To coś trzeba nazbierać do słoików. A ten się... No to teraz, jak to się mówi, wlazłem w gniazdo borowików. Zaraz wam coś pokażę. Jeden. Tu gdzieś widziałem drugiego, ale... O, taki malutki. Ale nie to chciałem wam pokazać. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. Jak pięknie rosną. Normalnie szok. Gdzie okiem nie sięgnąć i jedziemy po kolei. W międzyczasie zbieram i ostatnio słyszałem właśnie, że tutaj w okolicznych lasach grasuje niedźwiedź, że gdzieś tam grzybiarzy pogonił. Ale nie wiem, czy to nie tylko puszczona tak zwana fama, żeby przestraszyć grzybiarzy.
Ale na wiosnę widziałem ślady niedźwiedzi chodząc za porożem. Także w tych lasach grasują i nie ma się co łudzić. Trzeba się rozglądać i mieć się na uwadze, żeby się z nim nie spotkać przypadkowo, bo niedźwiedź zaskoczony może być groźny. Tak to ja lubię zbierać borowiki. No i chyba jacyś grzybiarze w okolicy są, tak jak wam wcześniej mówiłem, jest najazd Romów z Rumunii. Już od kilku lat plądrują te lasy w poszukiwaniu właśnie grzybów na masową skalę. Głównie się nastawiają na rydze. No i zobaczcie, jaki zbiór piękny. Jeszcze te tu dołożę. I tu jeszcze są. Także jedno ujęcie, a tyle grzybków. Także będzie co równie zamarynować. No i na spokojnie jeszcze się rozejrzę, bo coś jeszcze widziałem, ale to już pomalutku trzeba sprawdzić dokładnie teren. No i pod samymi nogami bym przydeptał jeszcze takiego borowiczka. Podgrzybeczki jeszcze takie są, ale to nie podgrzybki są gwoździem programu, tylko te borowiki. I cały czas jestem w pobliżu tego gniazda w cudzysłowie, które natrafiłem, bo cały czas zbieram praktycznie na kilku metrach kwadratowych. I tak jak wam mówiłem, z daleka kilka sztuk widziałem i kolejne. I o to w tym wszystkim chodzi, żeby zbierać piękne borowiki. A już myślałem, że za wiele nie znajdę, bo nowa miejscówka. To jest takie szukanie troszkę po omacku, ale jak się coś trafi, to się człowiek może ucieszyć. Cały czas się naokoło rozglądam i jeszcze znajduję. Takie pod igliwiem pochowane, ledwie widoczne.
I kolejny borowik. Tuż obok coś zjadło następnego. Sam kapelusik pozostał. Natrafiłem jeszcze na pieprznika ametystowego. Takie już dosyć duże okazy. Troszkę weźmiemy. Coś może się z tego uda zrobić. O, i tu jeszcze kilka sztuk rośnie. I w oddali słychać grzybiarzy. Oby to nie byli właśnie ci najeźdźcy, bo były przypadki, że grozili grzybiarzom, odbierali urobek, ale jestem przygotowany na taką ewentualność. Tanio skóry nie sprzedam. I pokażę wam jeszcze takie olbrzymie mrowisko. Taki kopiec ponad metr wysokości, usypany z igieł, ogromny. Może kamera tego nie oddaje, ale naprawdę jest bardzo duże gniazdo. I kolejny borowik. I oby więcej takich miejsc się trafiało, gdzie borowik na borowiku. Rozmawiałem przed chwilą z napotkanymi grzybiarzami. Mocno nastawieni na borowika, każdy po dwa kosze i plecaki jeszcze. Pani mówiła, że wczoraj była, to obładowali się grzybkami, także nazbierali. Oj, ten jakiś obgryziony. Nazbierali pełne kosze, po dwa kosze grzybów, czyli w tym miejscu borowik jest, bo nikt nie idzie na grzyby z dwoma koszami nastawiony na grube zbiory. O, jeszcze taki, ale ten już chyba... A, już spleśniały, robaki z niego wychodzą, ale jeszcze taki malutki jest. I kolejny borowik na drodze. Pomalutku coś koszyk się zapełnia.
Nowa miejscówka, nowe przygody. Ścieżka wydeptana przez zwierzątka i na ścieżce taki ładny borowik. Stara jodła idealnie nadająca się do zaadoptowania na gawrę niedźwiedziom na zimę. W środku pień spróchniały. Prawdopodobnie niedźwiedź już zaczął coś grzebać, bo podgrzebywane jest. I taki ładny borowik ceglastopory. Piękny, zdrowiutki. I kolejny grzybek. Takie fajki pod korzeniami często rosną. I kolejne borowiki. Jeden i drugi. Ten już troszkę nadgryziony. O, już przestarzały. I kolejny borowik. Twardo siedzi. Czasem w korzenie jest wrośnięty. Może się przytrafić, że się go urwie. I kolejny ciekawy napotkany grzybek. Szyszkowiec łuskowaty. I kolejny borowik. Już jakiś ślimaczek się go czepił. I jeszcze jeden się trafił. Borowiczek. I jeszcze jeden samotnie rosnący. Z braciszkiem w sumie. I jeszcze jeden taki piękny, głęboko zakorzeniony. Trzeba przykryć grzybnię, żeby nie wysychała. I jeszcze się trafił jeden. O, drugi też próbował się spod ziemi wydostać. Jeszcze taka ciekawostka. Muchomor cytrynowy. Oczywiście grzyb niejadalny. I już prawie na sam koniec jeszcze taki ładny borowik. Troszkę go zwierzątka obgryzły. I jeszcze taki borowik się trafił. Jeszcze natrafiłem na takie czarcie jaja, z których wyrosną muchomory. Nie muchomory, przepraszam, sromotniki smrodliwe. O, i tuż obok gniazdo os, dlatego trzeba ostrożnie się wycofać. Pomalutku już schodzę, może kamera tego nie odwzorowuje dokładnie, ale jest bardzo strome zejście. No i podejście było identyczne. Jeszcze na sam koniec dwa ładne borowiki.
Niestety ten drugi już podpleśniały. Chyba z nadmiaru wilgoci. No i takie krótkie podsumowanie, coś udało się nazbierać. Nowa miejscówka, kilka mleczai, borowików, pieprznika ametystowego. Można powiedzieć, że dzień udany. Dziękuję wszystkim za wspólne grzybobranie. Zapraszam na kolejny odcinek już niebawem.